Niezły bałagan, trochę to potrwa. Oznacz na aplikacji, że droga będzie zablokowana.
Na ile oznaczyć?
Myślę, że spokojnie na 2 godziny.
No cześć, już do domu wracam. Tylko korki sprawdzę na trasie. O kurczę, będę później. Jest wypadek, droga zablokowana i muszę go jakoś ominąć.
Wezwij na miejsce policjanta ze skanerem 3D, a ja w tym czasie przygotuję tachimetr, zrobię pomiar miejsca zdarzenia. Auta już posprzątane, zaznacz w aplikacji, że droga jest przejezdna.
Aplikacja Omiń wypadek na śląskich drogach umożliwia eksport rzetelnych, wprowadzonych przez policjanta informacji o aktualnych zdarzeniach drogowych oraz przewidywanym czasie trwania utrudnień. Ta usługa może również umożliwić w czasie rzeczywistym planowanie i korygowanie wyznaczonej trasy w popularnych systemach nawigacji satelitarnej. Zainteresowanych tą funkcjonalnością dostawców map zapraszamy do kontaktu poprzez e-mail teleinformatyka@ka.policja.gov.pl.